Cześć Wam, dziś poniedziałek 10 sierpnia, a ja po pracy znowu wybrałam się do swojego ulubionego lasu mokrzańskiego. Od razu na początek spotkała mnie super niespodzianka, bo porządnie się rozpadało. Co prawda tylko na 10 minut, ale było to naprawdę ożywcze wrażenie, super przeżycie. Cieszyłam się jak dziecko. Niestety komarów w lesie jest tyle, że nie dają żyć, wstrętne, krwiożercze bestie. Naprawdę wyjście do lasu w tej chwili to jest tylko dla odważnych. Jak chodzi o grzyby, to znalazłam znowu trochę kolorowych gołąbków i oczywiście nie omieszkałam przeprowadzić na nich próby smakowej. Te, które tutaj pokazuję, wszystkie nadają się do jedzenia, są delikatne w smaku, ładnie pachną. Oczywiście ułożyłam sobie z nich kompozycję, tak jak lubię w lesie, i już ją sfotografowałam. Mam tutaj też, jak widzicie, czarcie jajo. Dzisiaj było ich całkiem sporo w lesie. I też jajo okratka australijskiego. Generalnie nie ma za dużo grzybów, ale było się bardzo przyjemnie przejść właśnie po tym mokrym lesie w temperaturze o 10 stopni niższej niż jak dojeżdżałam do lasu. Mam tutaj zapasowe czarcie jajo i zaraz je zjem na surowo w lesie. No to zabieram się do jedzenia. Mam tutaj połówkę czarciego jaja. Będę jadła tylko ten biały środek. Niektórzy mówią, że jest podobny w smaku do rzodkiewki, inni, że do kalarepki. Mi w smaku przypomina też troszeczkę młodego orzecha laskowego albo inne jakieś młode nasionka. No to wykroję sobie to, słuchajcie, nożem. Dość łatwo jest to wydobyć. Mam tutaj ten biały środek i zabieram się do jedzenia. No, w sumie powiem Wam, że z czasem coraz bardziej mi to odpowiada smakowo. Nawet zaczynam to w jakiś perwersyjny sposób lubić. Za pierwszym razem zjadłam takie czarcie jajo w towarzystwie znajomych, którzy się bardzo dobrze znają na grzybach i już wcześniej próbowali, także czułam się z nimi bezpiecznie. I teraz sobie czasem próbuję. Dzisiaj w lesie mokrzańskim jest sporo czarcich jaj. Jak ktoś lubi, to może sobie przyjść pozbierać. Już się zbieram, bo jest 8:30, natomiast zauważyłam właśnie, że przy mojej kompozycji i przy stanowisku, przy którym się rozłożyłam, żeby nagrać dla Was filmik, rośnie jeszcze jeden gołąbek.
Zaraz sobie zrobię na nim próbę smakową, czyli poliżę go od spodu, trochę pomemłam i jeżeli będzie przyjemny w smaku, delikatny, niepiekący, to znaczy to, że jest to gatunek gołąbka jadalny.